Witajcie moi drodzy, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie kontynuujemy naszą przygodę z grami z serii Bad Dream, czyli koszmary. A tym razem trzecia część z podtytułem Hospital, czyli szpital. A gra oczywiście stworzona przez tego samego człowieka, także myślę, że możemy się spodziewać tego samego poziomu mindfucka i zaskoczenia. Nie wiadomo jeszcze, czego się do końca spodziewać. Jest to gra typu point and click, przygodówka. Jeśli jeszcze nie wiecie, to zachęcam oczywiście do obejrzenia pozostałych dwóch moich odcinków, które już się pojawiły. I zachęcam oczywiście również do pogrania, żebyście sami zagrali w tą grę i ewentualnie sobie zobaczyli, czy wam się to podoba, czy nie. A ja w tym czasie zacznę, posiadając wszystkie palce u rąk, nie wiem co z moim pluszowym misiem, ale mam wszystkie palce u rąk, także jestem szczęśliwy. Szpital. Gra charakteryzuje się tym, że nie należy tego właśnie robić, co ja w tej chwili zrobiłem, czyli e, bardzo tak szastać kursorem myszki na lewo i prawo, bo pozrzucacie różne rzeczy dziwne. To jest mój pluszowy miś e, w szpitalu, jak widzicie, pod kroplówą. Także <laughs> jest nawiązanie do poprzedniej części. Co my tu mamy? Obrazek. Obrazek, który ma pięć kolorów i tu chyba go trzeba będzie po prostu pokolorować, żeby zakończyć tą grę. Tak, tak to rozumiem. Po to zostało to, to umieszczone. No to co? To zaczniemy naszą przygodę w szpitalu. Muzyka jak zwykle taka na początku spokojna, ale tu się zacznie dziać jeszcze. Okej, tu mamy dalszy korytarz. Dobra, to zacznijmy wchodzić po tych pokojach. W C. Co w W C jest? E, brązowy kolor. Okej. Okay. Kaczuszka. A tu się oko pojawiło, jak tylko odkręciłem tą wodę. I wylałem jeszcze jakiś płyn do kąpieli, to niedobrze. Tu nic nie leci. Zbiłem lustro, bo po co mi lustro? Ja chcę uciekać! Ja chcę uciekać! Mam strzykawkę. Ale co z tą strzykawką? Zaczynam od początku. Co się stało? Uuu, zabrali mi kolor. Tu był kolor brązowy. Dobra, nie jest tak strasznie, bo jeszcze mnie ani nie pocięli, ani nie pocięli czegoś, co, co ja mam, ale mam klucz z tego wszystkiego, także nie jest tak źle. I tu już nie ma koloru brązowego, także nie mogę wziąć tego koloru brązowego. Z kluczem tu sobie nie poradzę. Kaczka nadal jest przyjemna, okej. To jakiś szalony lekarz w ogóle. A, teraz ten pokój, w którym byłem. A, czyli tu jest jeszcze coś. Tu jest automat e, z napojami, kaloryfer, kraty jakieś. Dobra, zimne napoje, płyny. To idziemy dalej. E, co to ma być? Szynka? U, ten pan tu je coś. Okej, spoko. E, przewróciłem kubek, bo po co? Mam wiadro, puste wiadro. Specjalność dnia.
Zupa z palców. Pierwsza część koszmarów, to właśnie tam robiliśmy zupę z palców, także bardzo ładna referencja. Tu jest okienko na naczynia brudne, okej. Coś tu mogę zrobić? Coś, coś tu się chyba... A może mi się wydawało, że się coś zaświeciło. Dobra, to idziemy chyba dalej w takim razie. Tu nie... A, tu jest zamknięte, to muszę wrócić tędy. A, i do czternastki mogę klucza użyć, a tu jest pusty korytarz. No to używam klucza do czternastki. Idę do czternastki, a tu jest wariat. Sobie siedzi. Ma naczynia brudne, to wezmę sobie. Wezmę sobie też środek przeczyszczający. No, chyba coś czuję, że wiem, co będziemy robić zaraz z tym środkiem przeczyszczającym. A, czy, czy chcemy dać nóż wariatowi? To nie było inteligentne. Ale mam kolor czerwony. A on chyba się tylko skaleczył tutaj w udo, także nie jest tak źle. Ale doktorek przyszedł i mi zabrał ten kolor. A to jest element, którego ja nie, nie jestem chyba w stanie uniknąć. W sensie nie ma co klikać szaleńczo, bo już to w poprzednich grach próbowałem. Jak już widzicie tego, to taki moment, którego się nie da uniknąć, to najczęściej, no właśnie, nie da się go uniknąć i um, po prostu zostanie wam zabrany ten kolor. Także to jest nie do uniknięcia. Być może w innej kolejności musiałbym akcję wykonywać, ale to, to nie wiem. No ale to co, to teraz nie mam tego koloru, to jest już zaszyte, bo przyszedł doktor i, i naprawił tego pacjenta. A ja mogę dać... A, tu zostały naczynia oddane. Ja wziąłem znowu nóż. A po co mi znowu nóż? Nie wiem, ale wziąłem go. E, czy ja mogę go znowu dać temu panu? Tak, ale to już wiemy, co się stanie. Skaleczymy go w drugą kolano. Oj, mam kolor czerwony. E, tu chciałem iść. To takie creepy trochę, ale mam kolor czerwony. Proszę bardzo. Trochę tego wariata mi szkoda, no ale cóż, cóż, no. To są koszmary, tak to tu działa. Środek przeczyszczający temu panu damy. Okej, on chyba teraz będzie wcinał tą szynę? Ja tam nie mogę wyjść. Okej. Zjadł. To jak zjadł, to pewnie go teraz spotkamy w toalecie. Pytanie, go teraz z tej toalety wygonić. U. Wiadro mogę w kranie, z którego woda nie leci, napełnić. Spoko. A, i co? Co z tym wiadrem? Jeszcze nie wiem, nie mam zamiaru. To oko mnie tu drażni. Okej. Mam kolor brązowy. Czy doktorek znowu mi zabierze ten kolor? E, tu można... <clears throat> To zbyt apetycznie nie wygląda. Mam nadzieję, że nie jecie. Dobra, teraz ten kolor mi został w ręce, także mogę pomalować pień tego drzewa na kolor brązowy. I muszę jeszcze trzy kolory znaleźć. Okej. Lubię twoje szaleństwo i uśmieszek. Okej.
Ła! Lubię cię, jestem jak ty. E, co? Rań, by ratować siebie lub ich. No tak, bo na razie to, to wszystkich tutaj pokaleczyłem i to, to w sumie nie było takie przyjemne. Za bardzo. Tu chyba nic więcej nie ma. Tu też już się nic więcej nie dzieje. Okej, to idziemy chyba do przodu, tak? Okej. Biureczko, coś. Co tu jest? Um, Okej. Schody, winda. O, nie zamykaj oczu, albo spotkamy się... Co? Ponownie. A, ślepy jestem. A, tu są oczy. Czy ja chcę najeżdżać na te oczy? Ja się obawiam, że ja wiem, jak to się skończy. Mam kolor zielony. E, przyszła pielęgniarka, okej. Ja szybciutko ten kolor sobie wezmę do mojego obrazka i, po, i pomaluję na zielono. Także spoko, mam już zielony kolor. I jeszcze potrzebuję żółty do słoneczka i potrzebuję taki, powiedzmy, że szaro-błękitny dla a, tego obrazka. Tu jest pielęgniarka. Mam już zielony. Chcemy pęknąć to drugie oko? Pękłem drugie oko. To życie jest nieprawdą, ciebie też obudzę. I, i zabił kolejnego człowieka. Mam znowu kolor czerwony, ale ja nie potrzebuję już czerwonego koloru. Już mam czerwony kolor. Otwórz oczy, życie to jest kłamstwo, to jest życie, życie to nieprawda, o, śmierć, bla bla bla. Okej, dużo innych rzeczy. E, idziemy dalej. Tu jest świetlica, do której na razie się nie mogę dostać. Tu ktoś będzie. U. E, e, bardzo chyba nieprzyjemny przypadek. Ten pan ma jakiegoś robaka, który mu wychodzi z wnętrzności jego. Okej, tu jakieś strzykawki w ogóle leżą w tym szpitalu. Co to za szpital? Nie chcecie trafić do takiego szpitala, zdecydowanie. Dobra, wychodzimy stąd. Mam klucz, to nie jest klucz do świetlicy. Tu było coś zamkniętego, okej. Okay. Ludzie do ocalenia. Grubas, doktor, doktor zginął. Wariat też zginął, pielęgniarka, ja. Nie będzie cię już nękał. Um, doktorek zginął. W sumie kto zabił doktorka, nie wiadomo. Ktoś tu sobie... Nić mam, okej. Okay. Przewróciłem jakiś tutaj terminarz, cokolwiek bądź. E, mam stetoskop, okej. Czy ja chcę zamknąć te, to dwoje oczu, które tu sobie leżą? To nie było fajne. Nie wiem, co się teraz stanie. E, Słuchajcie, jak kiedykolwiek dostaniecie pudełko z tajemniczymi znakami zapytania na każdej ściance tego pudełka, to nigdy, pod żadnym pozorem, nie próbujcie go otworzyć.
Bo stracicie zęba. Dobra, to nie było aż takie straszne. Straciłem zęba, więc to nie jest takie złe. Pytanie, co dalej? Ten gościu ma tu cały czas robaka, z którym nie może sobie poradzić. Tu się nic więcej chyba nie dzieje, to wracamy. Tu nadal do świetlicy nie wejdę. Tu już wiemy, że życie to nieprawda, już czerwony kolor mam, okej. Wracam. Tu już też nic nie ma, jeszcze pielęgniarka i ja przeżyliśmy. Mogę dać stetoskop pielęgniarce. Dostałem pięć złotych. Okej. Okay. To jest wariat. Został tak roz, rozwieszony tutaj. Pełne majteczki. <laughs> Wracamy chyba. E, tu się nic więcej chyba nie dzieje, dobra. U. To było otwarte teraz, okej. A, bo tu, tu był ten gościu z łazienki, który nas podglądał. Nie wiem, czy pamiętacie. A tu jest trucizna, trutka właściwie. Okej, czyli tu pewnie jeszcze będę chciał wrócić. Um, dobrze wiedzieć, że to zostało otwarte, czyli tu już nie ma tego oka. Ale nadal jest obsrana toaleta. Mogę zakręcić kran. Kaczuszkę zawsze miło sobie po... Okej, tu... No nie mam żadnego koloru jeszcze, nie zdobyłem. Tu mogę wrzucić monetę do automatu i dostałem... Nie tego się spodziewałem z automatu uzyskać. Automat z zimnymi płynami zawiera próbkę moczu. No. Genialne, genialne. Dobra, mam, mam próbkę moczu. To jest żółte. Czy ja mogę tą próbkę moczu tu... Tak, i mam pusty pojemnik, okej. I mam kolor żółty. Bardzo ciekawie. A... Pojemnik mogę napełnić trucizną. I teraz co z tą trucizną ja chcę zrobić? A może do tego potwora? Otruć, bo pielęgniarki nie będziemy. My nie jesteśmy zabójcami, my nie zabijamy. Ale mogę dać potworowi trutkę. On zginął. Um, mamy termometr z normalną tempe- temperaturą, okej. A co ja z tym termometrem mam zrobić? Mam go dać pielęgniarce? Nie. Dobra, trochę, trochę latania. Tu nic nie ma. Mogę tu wrzucić termometr i mam wysoką temperaturę, okej. A, sprytne, sprytne, nie? Teraz pielęgniarka może pewnie poszła pomóc temu pacjentowi. I tu ją znajdziemy, tak jest, jest. I mogę teraz dać jej nić z igłą. Czy ja chcę dawać pielęgniarce nić z igłą? Jak wiemy, jak dałem komuś nóż, to się pociął. Co może pielęgniarka zrobić, jak dam jej nić z igłą? O! To nie było takie złe. Muszę przyznać. Przynajmniej zrobiła coś pożytecznego. Zaszyła tego pacjenta. Nadal mam puste wi- pełne wiadro i ząb. Nie wiem po co. No ale okej. I teraz świetlica jest otwarta. Tu mamy...
Kredki. W świetlicy czekają na nas kredki. Więc po jakiego grzyba ja tu robiłem taką masakrę? Pielęgniarka jeszcze żyje, z tego by wynikało. Po kiego grzyba ja robiłem taką masakrę, wszystkich zabijałem, skoro wystarczyło znaleźć kredki w świetlicy. I okazuje się, że ta gra ma dwa zakończenia. Jak użyjecie tylko kredek, to uzyskacie inne zakończenie. Także dajcie znać, czy wam się podobało to. Dajcie łapkę w górę, jeśli wam się to podobało. Ja się z wami będę widział w kolejnym odcinku, gdzie będziemy się zajmować czwartą częścią. A tymczasem zrobię taki szybki tutaj sneak peek i, i zobaczę sobie, jak wygląda inne zakończenie. Zbiorę wszystko tak, żeby mieć kredki tylko i e, umieszczę na końcu tego filmu. Także na razie tyle z mojej strony. Jeśli chcecie zobaczyć alternatywne zakończenie, to zostańcie jeszcze przez, no pewnie jakieś minutę czy dwie, żeby was, żebyście zobaczyli to inne zakończenie. Postaram się nikogo nie zabić tym razem. Na razie! No więc słuchajcie, udało mi się przejść tą grę jeszcze raz, nie zabijając, mam nadzieję, nikogo. Zdobyłem kredki. Obrazek jest niepokolorowany jeszcze, przy użyciu żadnego z tych nieludzkich kolorów. I zobaczmy teraz alternatywne zakończenie dla tej gry. Czy to było faktycznie lepsze zakończenie? Nie jestem do końca przekonany, ponieważ w tym zakończeniu zginąłem ja. <laughs> Uczcijmy to minutą ciszy.